Witam wszystkich w odcinku z Minecrafta. Znowu. Wróciłem. Ała. Lagi przy generowaniu świata są niezmierne, wam powiem. Muszę się jeszcze stąd wydostać. A nie mam zielonego pojęcia jak. Jak ja się tu dostałem. Już wiem jak. Dobra, wychodzimy. Muszę stąd wyjść. Bo jak nie wyjdę, trochę będzie śmiesznie. Cześć, ślimaczek. A. Dobra. Wyszliśmy z tego cało. O, i moja zebra Maniek jest. Nie wiem, jak oswoić jeszcze go, ale co wymyślę. Muszę ogarnąć sobie te miniony, które za mnie kopały diamenty. Nie umiem. I zaraz właśnie coś spróbujemy zrobić z tą modyfikacją. To chcę tu wrócić. Ja zabrę trochę drewna, chodźmy. Kolejna pszczoła. Jakiejś nie lubię. Ja nie lubię pszczół, a one się tu pojawiają i to tak w dość du- dużych ilościach. W sumie możemy pójść na fajta z rekinem. To jakoś dużo nie zepsuje chyba fight z rekinem. No, zbroja jest prawie cała. Enchant też sobie niedługo zrobimy, nie? Ale to będę miał pogrifowany trochę na dole. No, no bywa, no. A tam są dwa rekiny. Trzeba będzie jakoś zanęcić tego jednego po prostu. Dobra, wbijaj na górę. Ale jestem powolny w tym Minecrafcie, wam powiem. Denerwuje mnie ten jump boost, który daje zbroję. Dobra. M. Commit to Evil. Never mind. Commit to Evil. Co ja włączyłem?
The gods are pleased with your sacrifice.
No i...
The gods are pleased with your sacrifice.
Um, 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 nie wiem, co to się stało. Co się dzieje z moją ręką? Teraz co mogę zrobić? Minions? Minion. E. Dobra. Never mind. Chodźmy po to. To mnie gdzieś poszło. To mnie uderzyło. O. Ale to mnie uderzyło. To dziwne coś ta gra jest. Ara. Zabijam kraba, rał krab. Nie gryź. To mam rekina. Kusi wam powiem. No dobra, raz się żyje. Tylko zrobię skrzynkę, odłożę itemy. Coś tu się pojawiło. Nie wiem, co tu się dzieje, ale się zaczynam bać. Jestem satyn satynistą teoretycznie teraz. Ale że mnie już chcą zabić? Dajcie mi skorzystać z craftingu. Ja nic nie mogę zrobić. Świat zepsułem. Ała. Ty, zepsułem, zepsułem Minecrafta, ludzie. Pomocy. Coś się respi, respi znika, pojawia. Po prostu mi świat się laguje. Nie wiem, przez którego to moda. Dobra. Podamy to wszystko i zabierzemy tylko poprze-, poprze-, potrzebne rzeczy. Czyli takie jak ziemniaki, perła nie jest. No i łódka jest mi potrzebna tej walki. Daj sobie radę. Tam jest jakiś megalodon. To jest mój przeciwnik.
Płyń tu. A! Płynie za mną. Jestem... Chodź tu. A. Chodź. Chodź. Chodź, chodź. Dobry rekinek. Ile ty mi bijesz? A! Zostaw mnie. Dobra. To mi jest potrzebne. Shark Teeth. Bo z tego się robiło Shark. Shark Sword. Tak jest. Nie da się to... Tak jest, tak to się robiło. I on tam miał jakieś fajne rzeczy. Potrzebuję jeszcze kilku. To mi już cztery serca dwoma ciosami zadał. Rekinek. On dawno nie płynie. Patrzcie, śmiecia. Dobra, zagrował mnie. Poza. Co tu, co tu się dzieje? No, albo te dźwięki słyszę, albo to ja jakiś już. A. Cię. Dobra, zabijamy cię. Pij misiek. Czy ja chcę bić Enta? On mnie chyba nie bije. No. Mogę go zmieść. Właśnie. W sumie z siekierki go bije. Darmowe drewno. A, dał tylko sadzonki. Bywa. Ile mam rekini zębów? Cztery. Żeby tak, idealnie mam. Dobra. Zrobimy sobie miecz zębów rekina.
Na to żeżrę. Ojeju, nie chciałem Manika zabijać. O nie. Dobra, chodzimy w górę. Kakashi Hatake. Jesteśmy tak zwinni. Do Kakashiego to mojej postaci w sumie trochę brakuje, nie? Nie ma nic. W sumie teraz możemy popłynąć na przygodę. Tak zwaną. Ładny wynik. A, nie mam drewna. Dobra. A to tak się robi. To w sumie jest to samo. Ale zobaczmy. W sumie to jest taki sam. To samo co żelazny. To po co ja to zrobię? Może ma więcej durability, dwieście. On bije po cztery, a nie po sześć. Dwa. Może potworom z wody coś bije więcej. Nie wiem. Teraz pójdźmy jeszcze, zobaczmy na owcy. Ile jej zadam. Najwyżej pójdę się bić się z rekinem, może tylko skórę rekinów ma przebijać. Ale nie wiem. To tak nie miało funkcjonować na pewno. No dobra, sześć. Raz, dwa. Ja pierdzielę. Dobra. Mam plan. To muszę pójść do bazy, zrobić kilof i schodzę do kopalni. Czy na... Powiedzmy, że sobie zagram pomiędzy odcinkami, tylko nakopię diamentów. Taki deal mały. To są takie małe przygotowania na przygodę, wiecie? Mam tytuł. Jak łatwo. Dobra, to konie są jakieś odporne na to. To, to, to. Najgorzej jak się jakiś mutant zrespi. Kolejny. Bo mogę sobie nie dać rady z takim Endermanem. Tężnym nawet. Enderman jest bardzo potężny. Biorę drewno. Drewna robię patyki. To jest sześć kilofów. Dałem sobie trochę żelaza. I co? Idziemy. I wiaderko robię. Tak. Przyda się.
Wiaderko się przyda. A. Dobra, biegniemy. No mutants. Fioletowe to chyba są potwory. Chodźmy. Muzyka z Minecrafta się odpaliła. Chodź tu, Creepson. Co się stało? Jezu Chryste. Music. Muzyka została przeze mnie włączona, Jezu. No co, kopiemy. To jest ciek z kopania. Zaraz pójdę po prostu pobiegam po jaskiniach i zdenerwuję. Bo długo mogę kopać te diamenty. Raz, dwa. Okej. Tu. Bo chcę pójść do Twilight Forest, zabić Nagę. Potężnego, mitycznego węża, jakby ktoś nie wiedział. Tylko że na razie mi to coś nie będzie, nie wychodzi. Dobra. Myślę, że wykopię jeszcze jeden tak tunel i jak nie będzie, to nie wiem. To to jakieś do bani jest. Do bana ten, ten Minecraft. Kopię na dobrym poziomie, nie? Diamondsy. Dziesiąty poziom jest moim zdaniem optymalny. Ała, przepraszam, odbiło mi się aż. No nie, nie ma diamentów. Dobra, ostatnia szansa do tego tunelu. Naga, no. Idziemy do Twilightu jednak, nie? Następny za dwa odcinki. Najwyżej pokopię właśnie na streamie. Jakimś się zrobi, albo po prostu off game. Off odcinki. Ja to kopię. Gdzie użyłem na diamenty, no.
Nie no, musi coś być. O to Ken. Dobra. Jeszcze to wykopmy i jak nie będzie, idziemy. Nic nie będzie, no. Potrzebuję jeszcze mieć trzech diaksów, żeby sobie zrobić miecz. No dobra, nie ma. To co? Wychodzimy stąd. Idziemy eksplorację robić. Moim nabytym Shark Swordem. O. Raz. Dwa. Trzy. Mam autojumpa i mnie trochę denerwuje. To na jabłka będzie. Myślę, dobre. Jabłek. Przyda. Myślałem, że to mutant przez chwilę. No i creeper teraz mógłby wybuchnąć. Co prawda my chcemy zejść niżej tą kopalnią. O! Okej. O to chodzi. Takie idealne miejsce dla diamentów. Ale nie. Zabierz to brzydkie ode mnie. Ale ich nie ma. Nie. No i... A. Dobra. Co to za dźwięk? No i na zaczynam się bać, to dosłownie. Zawsze się takie straszne dźwięki włączają w jaskiniach. Nigdy podczas fightu. Podczas fightu to mi zawsze lightowa muzyczka leci taka, nie? No jakby nie patrzeć. Mi pomógł. Kurde, pomocny szkielet nawet.
Tak nawet się przydał. Giń, stworze. Dobra, tu nic nie ma. Wbijamy trzydziesty poziom. Mam zero śmierci na tym świecie. Jak na razie jeszcze ani razu nic mnie nie zabiło. I liczę, że mnie nic nie zabije, nie? Tam jest jakiś mutant. Bo się leczy szybko. Bo zazwyczaj takie potwory to mutanty się tak szybko leczą. Więc trzeba być ostrożniejszym. Byłem. Bo? Bo ja umieram. Tu węgla nigdzie nie ma. Najwyżej się zrobi tak. Światło, no światło, nie? Kurde, widzę ile tu jest złota, ale nie chcę go zbierać. Jakoś tak. Wezmę węgiel. Zrobię pochodni trochę i dopiero idziemy po golda. Na złote jabłka. Ogr. Może być z boku. Biorę złoto i go zaklepujemy, nie? Mamy potężną maczugę. Rekiniego zęba. Dobra. Mamy. Dobra, wychodzimy stąd. Znaczy wychodzimy. Idziemy z punktu A do punktu B. Tutaj jest jaskinia dalej. Narażam się na mutanty. Dla was. Żebyście mieli coś ciekawego. Tylko moje bieganie w kółko. No i mam puste wiaderko. To jest moja głupota.
A wiaderko z wodą by się teraz akurat przydało. A pobugowane jest to światło. Options, video set. A ja mam włączony? L. Czekajcie, options, controls. L. Mamy pod V. Zadziałało, nie wierzę. A. Jak zły, jak laguje ten Dynamic Light. A on mi jest potrzebny. Jest... Dobra. To jest zwykły Enderman. Mam nadzieję. Spróbujemy. A. Spróbujemy swoich sił z Endermanem. Patrzcie. Dobra. Mutant zombie! Nie! Nie! Idź stąd. Idź sobie. No. Czyli on umrze sam z siebie. Ja do niego podejdę na ostatniego hita. Czekajcie. Się chyba zdenerwował.
Um, tym gestem zakończymy ten odcinek. Mm, tak. Nie. Nara, więc co? Hej, nie zdążyłem nawet młotkę podnieść. Dobrze, więc co? E, do następnego razu. E, hej. Muszę tam biec.